Siemanko mordeczki, witam was w kolejnym daily vlogu. Dzisiaj kurde trochę swalania drzewa, potem będzie może trochę jeszcze żnięcia. Ogólnie tak biorąc, no idzie kurwa wujek, dobra. <laughs> O, pierdolnę cię w łeb, kurwa, to zabiję. <laughs> Kocury łażą po podwórku. Idę wam pokazać, co spaliliśmy. Ile tego jest. 4 wozy ogólnie licząc. Na 4 wozy się zabrałem. Chociaż po resztkę byłem przyczepą. W sumie 3 kursy zrobiłem przy złożeniu. No, ogólnie to se tak tyle tego jest. Swalimy resztę z tej przyczepki, odwiozę przyczepkę, kurwa, i zobaczymy, czy będę jeszcze coś dzisiaj robił, czy może jutro będę żnął. Jak będę żnął, no to też wam coś ponagrywam i tak dalej. No i tak ogólnie fajna pogoda, nie? I okolica też spokojna.
Chujowa pogoda.
Jak chujowa. Ciepło za gorąco, kurwa, za gorąco źle. Zimno, kurwa, źle. Kurwa, człowiekowi nigdy nie dogodzisz, chłopy. <laughs> Nie wiem, no dobra, no. 2 wozy żeśmy spalili, te napakowane. No. Tam resztę jeszcze spalimy. Przyszykuję sobie krajzegę, tam już stoi za tą przyczepką odkryta. No nie, zobaczymy, jak będziemy dzisiaj jeszcze żnąć, no to coś wam nagram. Także co, ja robię cięcie i widzimy się później. Elo! No to dobra, elo mordki, witam po cięciu. Że po cięciu witam, tam wujek już, jak widzicie, nie słyszycie. Pewnie ja byłem teraz kawę zrobić. Będę go wołał. Tam już pół woza żeśmy nacięli. Mogę wam trochę pokazać, jak to idzie. Piła tempa będzie trzeba kurwa naostrzyć. Wszystko kurwa tempę. Ale jakoś to idzie, dobra. Nam się nie spieszy, kurwa. Do zimy jeszcze trochę czasu jest. Także spokojnie narobimy tego drzewa. Zapasy są jeszcze. Więc braknąć kurwa nie braknie, nie? <laughs> Ale kloca se wziął. Ale przejebał go na pół. Chodź na kawę! Dobra, wiecie co, ja mu pomogę, bo kurwa mać. Ej!
No ogólnie to tyle mamy nażnięte, już cały wozik jest. Wszystko do szopy pójdzie. Zaraz. Także jakoś robota idzie, tam samochód brata. Golfik trójeczka, kurwa. <laughs> Nie będę pokazywał tablic rejestracyjnych, bo chuj wie co skąd myślicie. Jak to wy. <laughs> Nie no dobra, jaja se robię. No. Dobra, idę go wołać na kawę, wypijemy kawę, będziemy robić dalej. Pewnie dzisiaj już tego układać nie będziemy. Jutro coś jeszcze dogram najwyżej jak coś, bo to będzie krótki materiał. A takie vlogi, takie 20 minutowe to sam raz. Myślę, nie? To nie. Mordy, pozdrawiam wszystkich i widzimy się później. Elo! Siemano wariaty, witam. Kurka wodna, dzisiaj będziemy sobie trochę drzewa układać. Patrzcie, trochę nażnęliśmy, a kuźwa doszło trochę tego drzewa, powiem. Nie dużo miejsca zostało, a ja mam tyle do ułożenia. Prawie wóz. <laughs> Ozo, kurwa. Nie wiem, dobra, postaram się to wam jakoś zrobić, żebyście trochę popatrzyli, jak sobie zapierdalam przy drzewie. Kurwa. Tak, tylko jakby to ustawić, to nie wiem. W jakiś logiczny sposób, kurwa, nie? Nie da się, kurwa, może się da. Dobra, nie wiem, nagrywa, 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 dobra, nagrywa. Kurwa, chuj, telefon spadł. Dobra, chuj, to się wytnie. To się wytnie, dobra. Kurwa, stój. Dobra. To siema mordy, dobra, ja was witam, założę sobie rękawiczki. Założę sobie rękawiczki i sobie będziemy kurwa robić.
O, para pa pa, mamy rękawiczki, mamy drzewo, kurwa, i możemy układać. I lecimy. Lecimy i nie śpimy. Powiem wam, że trochę z rana wstałem, poogarniałem jeszcze tego kurwa Twitcha. Coś tam się udało zrobić. Trzeba jeszcze tylko dopieścić parę szczegółów. I myślę, że będzie spoko. Co prawda innym sposobem, ale chuj. Krzywole cholerne. Trochę brzozy. Brzoza mokra też się poli. Sucha jeszcze lepiej. I chuj. <laughs> Kurwa. Tam Ziorka bym tu kurwa zaprosił do tego układania, kurwa. Piwerko i można układać. Nie no, jaja se robię. Jaja se robię, mordy, kurwa. Za dużo wam tu nie nagram, ale trochę, żebyście mieli tego materiału. Potem wam jeszcze z koszenia może coś nagram, jak będzie mi się chciało. A może nie chciało. Kurwa. Kurwa mnie to, bo jestem wysoki. Karzełek powinienem być. No. Później będziemy jeszcze żnąć. Na jutro. Żeby było też zajęcie. Zawsze ciąłem kurwa drzewo sam, teraz kurwa nie chcą mnie dopuścić. No w sumie mógłbym ciąć już sam kurwa. Ale wiecie jak to jest. I taka robota idzie kurwa.
Na razie mam blisko, bo mogę sięgać rękami. Później muszę z wody na wóz wejść, kurwa. Poprzerzucać. Taka monotonia. Wejdź, zejdź, przerzuć, połóż, kurwa i chuj. Trzeba ponarzekać, żeby narobić. Dobra. Jakoś to idzie. Nie wiem, z dobrą godzinę mi zejdzie, kurwa. Dwie. Co ja wam mogę powiedzieć? No robota z drzewem, no. Kurwa. Takie układanie. A to jest tam jeszcze head do tyłu. Parę metrów. Jest cała szopa ułożona. Jeszcze mam w piwnicy ułożone. W stodole trochę. W narożniku. Taką dobrą działkę. Drzewa jeszcze bym musiał narobić. Żeby do stodoły zapierdolić. No do zimy czas jest. Tyle, że będę musiał zrobić, kurwa, nie wiem, to odpalanie w tym jebanym ciągniku, kurwa. Jeszcze nie wiem jak, ale muszę coś wykombinować. Bo bez odpalania ani chuj. Ni roboty.
A wiecie, że kurwa ropa droga, 8 zł za liter, kurwa. Są patałachy pierdolone. Ciągną za tą ropę, kurwa, ile wylezie. Nie tylko za ropę. Nie wiem, ile tego tam będzie nagrane. Ale trochę wam ponagrywam. Jak to układam. Zobaczymy, jak to później wyjdzie. Coś tam jeszcze wam dogram. Jak to będzie. Chujowo, bo kurwa potem krzyż boli, kurwa. Non stop skampiony. Nie lubię tak robić. Ja to zamiast prosto chodzić, to kurwa tak chodzę. Jakbym miał kurwa garba. Jak wielbłąd, kurwa. A myślałem, że gorzej pójdzie, wiecie? Ale to jakoś kurwa idzie. Kurwa, gdzie lecisz? Trzeba dalej układać. Chuja pana. Pozdro wszystkim. Że jak się uda, to dzisiaj to wrzucę, jak nie, to jutro.
Mamcia serdecznie pozdrawiam, zrobił mi gratisową miniaturę. Kurna. Ale będzie miał dodatkową robotę. Kurwa. Nie, no nie będzie miał. Co tam. O ja pierdolę. Co, mordy, jak myślicie, starczy wam tego nagrywania? Z tego układania? Ja tam pauzę wcisnę, to kurwa nie będziecie nic. No i zdjęcie wygląda tak samo, tylko że przy KZ stoicie, nie? Jeszcze akcję z lasu wam pokażę. Jak będę miał działkę. Ale kurwa lepsza kamera by się przydała. Wiecie, taka na łepetynę. O. Tak ani tak.
No, tak jak mówiłem, teraz będzie śmiganie kurwa wzdłuż. Nie wiem co, dobra mordy. Ja się zaraz żegnam, bo dokończę resztę sam. Bez was. Jeszcze może co? Do zobaczenia później, mordy. Nie wiem, może będę kosił trawę jeszcze dzisiaj, zobaczę. Chociaż nie jest jeszcze taka wysoka. A jak będę kosił, to najwyżej dogram i dorzucę do tego. I wtedy wam zmontuję odcinek. Bo na pewno będę wysiekać. I taką, wiecie, pchaną kosiarą, w sumie samojeżdżącą, bo tylko łapiecie za to i ono sama se jedzie, kurwa, nie? A wy se chodzicie za tą kosiarką. Jeszcze taką spalinówkę też mam. <clears throat> A tamtą bratę później wam pokażę. Na nagraniu, zobaczcie, fajna, zajebiste. Spodobała mi się. Lepsza niż ta spalinówka, bo se tylko tak kurwa chodzicie i chuj, nie? Dobra, widzimy się później. Pozdrawiam. No. Jeszcze wam tylko pokażę. O, widzicie, teraz będzie wyciąganie ze środka woza. <laughs> No, 16 minut, o kurwa, to trochę nagranie macie. Początek tam trochę obetnę, bo mi kamerka, telefon spadł. Się tam pomontuje i będzie giciero. Także pozdro i do zobaczenia później. Elo.